Mówią, że nie powinno się podnosić rzeczy znalezionych na torach, że to przynosi pecha. Ale kiedy masz 17 lat, a życie w twoim mieście jest tak nudne, że zdaje się kruszeć od środka, przestajesz wierzyć w takie rzeczy. Było późne popołudnie. Wracałem z pracy w warsztacie starego Hagana, z kieszeniami pełnymi pyłu i smrodu spalonego oleju. Tory przecinały drogę, którą zawsze szedłem na skróty. Wąska ścieżka, zarośnięta pokrzywami i polnymi badylami. I wtedy ją zobaczyłem. Leżała dokładnie między szynami, lśniąc w słabnącym świetle, jakby świeciła własnym blaskiem. Srebrna moneta, ale niezwyczajna, większa od złotówki, cięższa w dłoni. Był na niej wyryty dziwny znak, coś jak odwrócona liczba 8 opleciona wężami. Zamiast daty wybicia czy orła, tylko pusta tarcza i ten symbol. Chciałem ją zostawić. Naprawdę chciałem. Ale kiedy zamknąłem palce wokół niej, poczułem coś dziwnego. Ciepło. Jakby moneta oddychała. Włożyłem ją do kieszeni. Następnego dnia wszystko zaczęło się zmieniać. Na stacji benzynowej zagrałem losowy kupon w zdrapkach. Wygrałem 150 złotych. Później, przechodząc przez ulicę, zatrzymałem się dosłownie na sekundę. I samochód, który by mnie potrącił, przejechał tuż przed moim nosem. Nawet w warsztacie Hagan pierwszy raz pochwalił moją robotę. Wróciłem do domu z uśmiechem tak szerokim, że aż bolały mnie policzki. Każdego dnia było coraz lepiej. Moneta cały czas była ze mną, w kieszeni, pod poduszką, w dłoni. Nie mogłem jej odłożyć. Czułem się z nią bezpieczny. Jakby cały świat w końcu był po mojej stronie. Ale potem zaczęły się sny. Za każdym razem był ten sam. Stałem na torach, w kompletnej ciszy. Pociąg nadjeżdżał z daleka. Światła jego reflektorów rozrywały noc. Mogłem się ruszyć. Mogłem zejść. Ale nie chciałem. I zawsze, tuż przed zderzeniem, budziłem się z uczuciem chłodu wewnątrz klatki piersiowej, jakby coś powoli zaciskało się na moim sercu. Trzeciej nocy usłyszałem coś jeszcze. Szeptember. Tuż przy uchu. Spłać dług.
Zignorowałem to. Wmawiałem sobie, że to tylko stres. Ale potem, gdy wracałem tą samą ścieżką przy torach, zobaczyłem kogoś. Starego żebraka siedzącego tuż przy szynach. Pochylał się nisko, dłubiąc coś patykiem w ziemi. Miał na sobie dziwne ubranie, przypominające mundur sprzed wojny. Kiedy przechodziłem obok, podniósł wzrok. Jego oczy były czarne, nie ciemne, czarne jak smoła, jak pustka. Oddaj, wyszeptał. Zadrżałem, ale ruszyłem dalej, udając, że go nie słyszę. Tego wieczoru moneta wydawała się cięższa. Kładąc się spać, czułem, jak ciągnie moją kieszeń w dół, jakby próbowała wciągnąć mnie pod ziemię. Ostatni dzień zaczął się jak każdy inny, ale kiedy spojrzałem na siebie w lustrze, zobaczyłem, że mój cień jest inny. Nie poruszał się dokładnie tak jak ja. Był jakby spóźniony, o pół uderzenia serca. A potem znowu szept, spłać dług. Tym razem wiedziałem, co muszę zrobić. Wyszedłem późno w nocy z monetą w ręku. Szlak prowadził mnie z powrotem na tory. Nie było tam nikogo. Cisza. Tylko ja. Zimne powietrze i stalowe szyny, błyszczące pod bladym księżycem. Stanąłem na środku. Uniosłem monetę i rzuciłem ją daleko, w zarośla. Zniknęła w ciemności bez dźwięku. I wtedy usłyszałem gwizd. Pociąg. Ale kiedy obejrzałem się za siebie, nie było żadnych świateł, żadnych torów, żadnej drogi. Tylko czerń, rozciągająca się we wszystkie strony. A potem zobaczyłem ich. 10 ludzi stojących w kręgu, każdy trzymający coś w dłoni. Sznur, skrzynkę, maskę, pióro. I wiedziałem. Ja nie byłem pierwszy. I nie byłem ostatni.